Słuchajcie, siemanko. Jadę sobie na geocaching. Tak się to mówi, bo pewna pani mi zwróciła uwagę ostatnio w komentarzu. Jestem trochę zmęczony, bo już kawałek mam za sobą. W każdym razie mam się spotkać z dziewczyną na wyspie. Mamy iść coś poszukać. Tym sobie czasem jadę na rowerku przez most. Jest całkiem ładna pogoda, ale strasznie wietrzna. I zapraszam Was na moją stronę na fejsie mugenlive Crew, na www.naurbex.pl oraz zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę, jeśli Ci się spodobał film, a na pewno będzie fajny. Tak więc ja ruszam dalej i widzimy się w dalszej części filmu. Cześć! Gdzie ty jesteś?
Za tobą. Mam być przed tobą?
A patrzcie, tu była ostatnia skrytka. Gdzieś był korzonek, korzeń czy coś. Jest tam, o. Tam. Może się nie wypierdolę, tam. Za drzewem. Dzisiaj mi sarna przebiegła przez ten. Przede mną dosłownie metr. Prawie się w nią wpierdzieliłem. Jedziemy do skrytki Topola z Opola. Nie będę teraz obracał kamery, bo się wyjebie, jak na mnie pokaże. Także sobie lecimy. Z moich obliczeń wynika, że jest bardzo ładny strumyczek, który płynie sobie z wolna. A gdzieś tam, daleko, jest nasza skrytka. Tylko teraz tak. Którędy przejść, jak to jest strumyczek z wodą. A nie bardzo chcemy być ochlapani. Tym bardziej ze sprzętem. Ważne, że pogoda dopisała. Więc chyba musimy to obejść tam dookoła. I idziemy.
<clears throat> Michał idzie na spacer. I co tam? Co? Którędy?
Tam. No tam jest chujnia. Tam jest duże chaszcze są, ja mam krótkie spodnie. Niedobrze.
To przypał.
SOS. Jak ja mam tam iść? Kurczę. I co? Aj, aj, aj. Jak się nie wyjebie, będzie dobrze. O, jest super nawet. Tam jest lipa.
To pola z Opola, Michał, nie lipa.
Topola z Opola jest tam. A my jesteśmy tu. A musimy iść tam, ale nie ma jak tam się przedostać. Przez... Tam jest, no, parking, ale z parkingu jest dalej. Jedyne co mogę zrobić, to rozstawić sobie grilla i zacząć tutaj grillować, nie? Bo miejsce jest fajne. I pytanie, jak tam dotrzeć. Ale mam jeden plan. Możemy skakać przez strumyk.
Na drugą stronę. I może jakoś to będzie. Bo powiem szczerze, że nie mam pojęcia, jak tam dotrzeć.
A nie lepiej tamtędy drogą główną?
No i co? No i mamy dwie opcje. Jedna jest taka, że albo idziemy tam z powrotem na wały, idziemy tym polem, albo jedziemy główną, z której najprawdopodobniej nie ma zjazdu. Bo znaczka znajduje się tam. Dokładnie tam. Tak więc musimy zabrać rowery i wrócić na drogę. I po prostu wracamy sobie tam, gdzie byliśmy. Przypinamy te rowery i idziemy sobie tam z buta. Innej opcji nie widzę. Tak więc do zobaczenia. Tak, i wyszło, że idziemy sobie krzakami. Że ktoś tu już chyba szedł, bo jest wydeptane. Nie?
No.
Więc idź tą ścieżką. I może dotrzemy gdzieś. Dobra, cięcie. Nie będę szedł z kamerą przy tych gąszczu, bo nic nie widzę. Idziemy dalej. Wiecie co? Moim największym bólem, jaki dzisiaj mnie spotkał, jest to to, <laughs> że mam krótkie spodnie, a <laughs> wszędzie jest mnóstwo pokrzyw. Dlatego mamy kooperację małą i Agnieszka idzie sobie przede mną, bo ma długie spodnie, a ja elegancko sobie idę za nią i wtedy mamy mega dobrą współpracę. I właśnie się zgubiliśmy, musimy iść polem. Tak. Musimy iść polem. Aj, ale już jesteśmy blisko. Nie wiem, kto tą znaczkę tutaj dał, bo to jest mega dziwna sprawa. W każdym bądź razie w coś wszedłem, kurwa. Dobra, idziemy dalej, bo to nie ma sensu. Mamy drzewo, mamy drzewo. Agnieszka idzie, ma długie spodnie. Jest tam coś? Uważaj, masz pokrzywę po lewo. Ja z krótkimi nie idę, bo już się poparzyłem. A tak uważałem całą drogę, przyszedłem aż stamtąd po pokrzywach. I co? Mamy długopis, który znaleźliśmy w torbie. Jest tam coś? No nie wiem. Pokułem się i mnie to wkurza. A tutaj nie ma? W tym korzonku?
No nie.
W korzeniu tutaj, w tym o.
Co?
W tym korzeniu.
Nie ma.
Kurde, niemożliwe. Musi gdzieś być. Tu raczej mało kto doszedł, ale mnie boli łydka. Dobra. Stop, jak znajdziemy, to damy znać.
Dobra. Tam, między tymi krzakami.
Zgarnij sobie nogami.
Tu jest skrytka. Ale mam rękę pokutą.
Ja mam nogę, ale już przechodzi.
Michał?
Chodź tu z nią.
Idę.
Podpiszemy. A schowamy miniaty, bo to jest bez sensu.
No.
Tam jest ciężko dojść, trzeba ją schować gdzie indziej. O kurna, jest cała mokra w środku, pokaż. Ślimaki obeszły. Skrytka. Nagrywaj coś, widzisz? Dobrze jest?
Mhm.
O kurde. Urbex, ZDE Opole. Patrzcie. Ktoś tu na urbexy jeździ. Nie zamieniać. Ciekawe, co to jest, jak myślisz? Czekaj. Skrytka geocache. Dobra, czekajcie chwilę. Położę. Kurwa, jest tak zamoczona, że nie chcę tego rozerwać. Nie, to jest chyba tylko do wpisywania. To zaraz się wpiszemy. Co my mamy dalej? Klub Gaja. Mhm. Spoko. Wszystko jest przemoczone. To nic, wpisujemy się. Muszelka. Coś jest w ogóle w muszelki.
Muszę iść po długopis. Może mam coś fajnego w torbie?
No, możemy zamienić. Zostawiamy takie coś. Woreczek z pieniędzmi. Agnieszka się właśnie podpisuje. Mamy elegancko złożone. Pokaż ten napis. Czekaj. Nie wiem, czy coś widać. Widać, proszę, tak. I wrzucamy i zabieramy coś, tak? Bo jedno wrzucamy, to jedno zabieramy. Dobra, wrzucamy sobie to.
Okay.
Tak. I co bierzemy? Bierzemy z tego ludka, co? Przerzucimy go do innej skrzynki.
Dobra.
Bierzemy tego ludka i przerzucimy go do innej skrzynki. Tak. Zamykaj i schowamy to. Skrytka jest schowana troszkę inaczej, bo tam z tyłu są same pokrzywy. Nie chcę, żeby ktoś się też pokuł, więc po prostu to schowałem troszkę inaczej. Myślę, że też w porządku, myślę, że autor się nie obrazi, dlatego że tam nawet nie ma jak wejść za bardzo, bo jest mega ciężki teren. Raz, że do przejścia jest multum błota i gliny, tak naprawdę w podmokły dzień nie ma co iść, tak jak teraz było dużo opadów, jest dramat. W takim razie my teraz wracamy. Skrytka jest ukryta, zostawiamy tak jak było. Mamy jakieś 300 metrów do przejścia tym polem i jest masakra, bo jest mega błoto. Także jak wyjdziemy, to się nagram. Jesteśmy po geocachingu <laughs> i powiem tak. Droga była tragiczna w to miejsce, bo była sama glina. Pokułem sobie nogi pokrzywami, także jestem cały pokuty, wszystko mnie boli. I to jest jedna sprawa, która <laughs> jest po prostu tragiczna. Druga sprawa jest taka, że na następnych streamach będę zbierał po prostu nowe buty, bo te już się nie nadają nawet do czyszczenia. <laughs> Tak to wygląda. W każdym razie było bardzo fajnie. Agnieszka sobie kupiła wczoraj nowe spodnie, dzisiaj je upierdoliła, więc też jest fajnie. Kończy mi się miejsce na karcie. Tak, a my jedziemy teraz coś zjeść i <laughs> to jest koniec filmu, także Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że się podobało i było w miarę fajnie. Także zapraszam tylko na moją stronę jeszcze raz naurbex.pl i dajcie łapkę w górę i suba. Trzymajcie się, cześć.